Wszystkie osoby pieszo poruszające się na drodze po zmierzchu poza obszarem zabudowanym, wtedy gdy nie ma chodnika albo drogi dla pieszych, muszą korzystać z elementu odblaskowego i to jest bardzo istotne, ponieważ widoczność osoby wyposażonej w element odblaskowy jest kilkakrotnie większa niż bez. Osoba ubrana w szary, ciemny strój jest widoczna w światłach reflektorów z odległości zaledwie dwudziestu do trzydziestu metrów, a więc jest to taka odległość, która stwarza dla niego olbrzymie zagrożenie.
Dobry wieczór paniom. Dlaczego poruszają się panie bez elementów odblaskowych poza obszarem zabudowanym?
Oj, no niedaleko tutaj mieszkamy, tylko kawałeczek, parę domów chciałyśmy przejść, a ulica bardzo spokojna tutaj jest.
Ale mamy obszar już niezabudowany, więc jesteście obowiązane od końca sierpnia używać elementów odblaskowych.
Symulujemy warunki, jakie panują w małych miejscowościach. Droga jest nieoświetlona, na jezdni widać tylko światła zbliżających się samochodów i nic więcej. Zobaczcie Państwo, tu idzie człowiek. Na razie nic nie widać, samochód się zbliża. Nie widać nic. Nie ma żadnego wyróżnika, niczego. No dopiero teraz. Dopiero teraz, ale tylko dlatego, że osoba miała stosunkowo jasne buty. Gdyby miała czarne, zobaczylibyśmy ją w momencie, jak znalazłaby się nam na masce.
A nie słyszały panie o tym nowym przepisie, który końcem sierpnia wszedł w życie?
No słyszałam.
Każdy pieszy poruszający się po zmierzchu, poza obszarem zabudowanym, jeśli nie porusza się chodnikiem bądź drogą przeznaczoną wyłącznie dla pieszych, jest zobowiązany do korzystania z elementów odblaskowych. Jest wtedy bardziej widoczny dla innych uczestników ruchu i właśnie o to tutaj chodzi, o bezpieczeństwo.
Słyszałyśmy.
Słyszałyśmy, tak.
Będziemy pamiętać następnym razem.
Następnym razem założymy.
Będziecie pamiętać?
Będziemy pamiętać.
Tak, na pewno.
Jest element odblaskowy, odblaskowa opaska. Już coś. Tu jest troszkę lepiej. Coś tam majaczy, coś tam mruga. Ale zachęcalibyśmy, żeby na takich drogach ilość tych elementów była większa.
No, mandat karny za to wykroczenie jest do pięciuset złotych. Pouczam panie, aby w przyszłości używać tych kamizelek, które dzisiaj paniom tutaj wręczam. Proszę sobie rozpakować i w przyszłości zawsze, jeśli będziecie wybierały się poza obszar zabudowany, zawsze mieć przy sobie.
Odblaskowa kamizelka. No tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Widzimy tę osobę z odpowiedniej odległości. Zobaczymy ją z odległości co najmniej stu pięćdziesięciu metrów, a nie tak jak w tamtych przypadkach z odległości dwudziestu, no może dwudziestu pięciu metrów. To już będzie za późno. Nie zdążymy zahamować. Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny. Jeżeli cię nie widać, no nie miej pretensji do kierowcy, że cię nie zauważył. On cię po prostu nie mógł zauważyć. Dajmy się zauważyć. Na koniec popatrzcie Państwo. Idzie policjant ubrany w odblaskową kamizelkę, ale obok niego porusza się jeszcze ktoś. Naprawdę. No tak, jakby był w czapce niewidce. Tak to wygląda, tak jesteśmy postrzegani, nie mając jakichkolwiek odblaskowych elementów i idąc w ciemnym ubraniu.